Dzień dobry, Krzysztof Janczurewicz, witam Państwa w piątek, 5 kwietnia i zapraszam na aktualności. Nie ma porozumienia między rządem a nauczycielskimi związkami. Do strajku pozostały 3 dni. W momencie, gdy nagrywamy ten program, rozmowy ostatniej szansy zostały zerwane.
Strona rządowa mówi, chcemy podpisać porozumienie, czekamy na znak od strony społecznej. Związkowcy odpowiadają, chcemy, by rząd merytorycznie odniósł się do naszej propozycji. Dziś rzucili ochłapy, a ich propozycje to zwolnienie 20-30% nauczycieli. Czekamy na odzew ze strony rządu. Pat trwa, a strajk wisi w powietrzu. Gotowość strajkową w Szczecinku ogłosiło 15 placówek oświatowych.
I to już koniec szczecineckiego PKS-u. Sąd Gospodarczy przyjął wniosek o ogłoszenie upadłości firmy. Do firmy wkracza syndyk. Są już chętni na nabycie wydzielonej części przedsiębiorstwa, co oznacza, że przewozy pasażerskie będą realizowane.
Wczoraj Sąd Gospodarczy w Szczecinku rozpatrzył wniosek o złożenie upadłości przez zarządcę komisarycznego i zarząd spółki i jest podjęta decyzja o ogłoszeniu upadłości spółki PKS Szczecinek. Jednocześnie w dniu wczorajszym Sąd Gospodarczy wyznaczył syndyka masy upadłościowej. Jest to osoba, która wcześniej prowadziła likwidację spółki PKS Świdwin Skarbu Państwa. Jestem umówiony we wtorek na spotkanie z panem syndykiem. Oczywiście na wniosek dotyczący prowadzenia spółki do chwili znalezienia podmiotu związanego z kupnem czy dzierżawą zorganizowanej części przedsiębiorstwa dotyczy również, że syndyk powinien prowadzić działalność gospodarczą w postaci zabezpieczenia transportu w szkołach podstawowych i gimnazjalnych. Jest przez sąd przychylnie rozpatrzony.
50 lat wspólnie przeżyli państwo Maria i Tadeusz Rusakowie. Na ślubnym kobiercu stanęli 31 grudnia 1968 roku. Dziś w Szczecineckim Urzędzie Stanu Cywilnego jubilaci podziękowali sobie za lata spędzone razem, a burmistrz udekorował ich medalami za długoletnie pożycie małżeńskie.
50 lat razem to naprawdę bardzo długo. Jak państwo zrobiliście, że wytrwaliście ze sobą? Bo wiadomo, w małżeństwie różnie bywa.
Zgoda.
Tylko...
Miłość i wyrozumiałość. Jedno drugiego musi zrozumieć.
A pan jak myśli?
No też, no razem żeśmy jakoś to przebrnęli przez te trudne czasy i jakoś sobie dawaliśmy radę.
Ale cofnijmy się 50 lat wstecz. Jak pan poznał żonę?
No i do Dzikowa tam jeździłem. Kiedyś pracowałem tam w tym, No, w terenie tak, wie pan, no, po terenach się jeździło to. Akurat w Dzikowie tam.
I brat mój poznał go ze mną.
No, przed brata.
I co, żona długo się opierała, zanim powiedziała tak?
No, rok czasu.
Długo, jak to było?
<laughs> Normalnie. Chcieliśmy się dobrze poznać. No i tak wyszło.
W ciągu tych 50 lat były na pewno takie chwile, które chcielibyście Państwo wymazać ze swojej pamięci.
Nie było takich.
Nie, nie, takiego czegoś nie było. Zawsze się zgadaliśmy, nie?
W zgodzie.
Tak. Jeden drugiemu ustępował, jak w razie coś. To różnie jest, nie, w życiu, ale staraliśmy się w zgodzie żyć.
A czy Państwo pamiętacie, jak wyglądał Wasz ślub, jak to się wszystko odbywało, kto Wam towarzyszył wtedy?
Mało osób, bo braliśmy ślub na Sylwestra. Bardzo zima była, także pojechaliśmy tylko sami ze świadkami, ślub cywilny, kościelny i z powrotem do domu, bo inaczej nie dało rady.
No wiało to tak.
No ale wesele połączone z zabawą sylwestrową to chyba było huczne.
No, huczne było, no. Tyle, że to zimą, nie, to tak trochę latem inaczej jest, a zimą też inaczej. Także mówię, no, było trochę gości, żeśmy się pobawili po prostu prawie 2 dni. I
Czyli staropolskie wesele, przynajmniej dwa dni.
polskie, tak, zaraz. No.
Macie Państwo dzieci?
6.
Wnuczęta?
11.
O,
Jedną prawnuczkę.
no to pewnie to ostatnie to jest oczko w głowie.
Tak, tak. No, wychowaliśmy tyle dzieci.
No to życzymy Państwu jeszcze wielu lat w zgodzie i harmonii.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy.
Ponad 350 wolontariuszy przekazało mieszkańcom Szczecinka ponad 3,5 tysiąca żywych żonkili podczas akcji Pola Nadziei. W Szczecinku akcję na ulicach przeprowadzono po raz 11. Akcja przeprowadzona będzie jeszcze w instytucjach. Zebrane pieniądze zasilą konto Hospicjum Świętego Franciszka z Asyżu.
No tak się złożyło i chyba właśnie fajnie, bo i ładna pogoda jest i sprzyja i przede wszystkim jesteśmy zadowoleni, że te Pola Nadziei się wpisały już w historię tego miasta, ale też i przede wszystkim, że jest tylu młodych ludzi, którzy dzisiaj wyszli i kwestują. Rzeczywiście to jak idea hospicyjna rozszerza się, chociażby i świadomość potrzeby ludziom dotkniętym chorobą nowotworową wzrasta, że jeżeli w zeszłym roku było 150 wolontariuszy, w tym roku jest ponad 360 młodych ludzi, którzy chcą kwestować na rzecz hospicjum.
Młodzi ludzie podchodzą odważnie do wszystkich, nie bacząc na przeciwności, jakie na nich czyhają.
Nie wiem, jakie przeciwności, jeszcze z nimi nie rozmawiałem, nie mam doświadczenia tegorocznej zbiórki, to trudno mi powiedzieć.
A zdaniem księdza, jak to wygląda? Czy ludzie chętnie wrzucają?
No chociażby, czy to nie jest ewenement, że dzięki ofiarności ludzi powstało to hospicjum, to już chyba świadczy o tym, czy chętnie się dzielą, czy też nie.
To świadczy o tym, że to jest potrzebne.
Myślę, że tak, ale to jest, myślę, że ci, którzy są mieszkańcami naszego tego domu, ale też i rodziny, które umieściły swoich najbliższych w naszym domu, to z nimi by trzeba porozmawiać, czy rzeczywiście hospicjum jest potrzebne, czy niepotrzebne.
No to jak idzie?
Dobrze.
To znaczy?
No, wrzucają, niektórzy wrzucają, niektórzy nie.
A ci, co odmawiają, co mówią?
Ale nie dziękuję. Tłumaczą się też tym, że po prostu hospicjum działa tak, że trzeba za to płacić potem, jeżeli się chce z tego skorzystać dla jakiejś osoby z rodziny czy coś takiego. I po prostu nie wszyscy są za tym, żeby takie kwestie były przeprowadzane.
A generalnie w puszce sporo?
Tak, myślę, że tak.
Drobne tylko, czy grubsze też?
I takie, i takie.
Artysta, malarz, profesor Gdańskiej Akademii Sztuk Pięknych wystawia swoje prace w Szczecinku. Wystawa to przegląd twórczości profesora. Kilkadziesiąt obrazów przedstawia poszczególne okresy w życiu twórczym artysty. Wystawa prezentowana jest w Galerii Sztuki na Zamku.
Ta wystawa troszeczkę różni się od poprzednich, które tutaj były. Różni się przede wszystkim formą, no i treścią. Co pan o niej powie?
No, mam po raz pierwszy możliwość urządzenia takiej retrospektywy, żeby zobaczyć siebie, jakby, czy ja to dawniej też ja jestem, czy nie, prawda? Tak.
Ale zazwyczaj nie lubimy się cofać wstecz.
Lubimy, dlaczego?
Ja nie lubię.
Jak człowiek jest stary, to już lubi wracać do młodości, prawda?
No.
Także do swoich jakichś takich decyzji bardzo ważnych, które potem decydują już, no potem im po prostu później tych decyzji mniej, bo ja się zmieniałem co 5 lat zupełnie, chciałem się zupełnie, no miałem też ten epizod abstrakcyjny, prawda? Chociaż on dał mi dużo nagród i właściwie do Fundacja Kościuszkowska mnie zaprosiła dzięki takiej pracy abstrakcyjnej, to potem jednak była mi bliższa jakby no, figuracja, czy taki romantyczny bardziej spojrzenie na świat, a nie w takich okowach, że tak powiem, który mnie wysuszał zupełnie, który mnie za bardzo takiego intelektualistę, no, w cudzysłowie, prawda, zamieniał.
Gdy patrzy pan na swoje obrazy, te najwcześniejsze i te najpóźniejsze, jaką pan widzi drogę? Co pana zdaniem się zmieniło w pana życiu? Bo to jest odzwierciedlenie pana życia.
To prawda, że kochanki zmieniały moją sztukę, ale zmieniał się też świat, prawda? Bo na przykład jak byłam pewne zainteresowanie czy moda na minimal art, to wtedy właśnie postanowiłem zobaczyć, czy ja również sprostam, że tak powiem, czy ja również coś mogę dołożyć z tego. I także to był taki epizod, ale on dla mnie potem jakby ten geometryczny jakby rys, on potem pozostał, on potem jakby wszedł nawet do erotyków, że tak powiem, też się jak gdyby ta geometria i właściwie, bo tak sobie wydawało mi się, że sama jakby rzeczywistość jest zbyt strasznie taka, no nie wiem, no oczywista po prostu. Dopiero zbicie abstrakcyjnego jak gdyby pewnego podziału, czyli intelektu z zmysłowością ze świata, który oglądamy, dopiero daje tą taką humanistyczną całość.
Czy ta wystawa jeździ również po innych galeriach, czy tylko jest prezentowana w Szczecinku?
To znaczy dzięki temu, że pani Korsak mnie zaprosiła, to ja ją wymyśliłem i dopiero teraz będę ją proponował innym galeriom.
A w jaki sposób by pan zaprosił mieszkańców miasta do jej odwiedzenia? Na co szczególnie należy zwrócić uwagę?
O nie, nie, trudno, to pytanie jest za trudne po prostu, żeby unieść nieco, co myślę, że każdy znajdzie tu coś dla siebie.
Młodzież zapobiega pożarom to cykliczny turniej wiedzy pożarniczej organizowany przez Związek Ochotniczych Straży Pożarnych we współpracy z jednostkami Państwowej Straży Pożarnej. Turniej odbywa się na szczeblach szkolnym, gminnym, powiatowym, wojewódzkim i ogólnopolskim. Dziś w Szczecinku odbyły się powiatowe eliminacje tego turnieju.
Tak, jest to cykliczny turniej wiedzy pożarniczej. Już jest 42. turniej wiedzy pożarniczej, ogólnopolski turniej wiedzy pożarniczej. Młodzież zapobiega pożarom z terenu naszego powiatu.
Na czym ten turniej polega?
Znaczy turniej składa, jest to wieloetapowy turniej od szkoły aż do szczebla centralnego. Najpierw dzieci piszą testy takie z wiadomości ogólnych pożarniczych, tak mówię, i z wiadomości sprzętowych i z prewencji i ogólnego zachowania. I jest to tak najpierw w szkole, później centralny gmina, powiat, województwo i centralny szczebel.
Dziś województwo, kto uczestniczył, czy tylko młodzież, dziś powiat, przepraszam, czy tylko młodzież ze szkół podstawowych, czy starsi?
Znaczy grupy wiekowe się w ten sposób, że to jest grupa 1-6 klasy, później jest klasy 7, 8 i trzecia klasa gimnazjum i klasy licealne, ponadgimnazjalne. To są trzy grupy wiekowe.
No, wyniki jeszcze nie zostały oficjalnie ogłoszone, ale już możemy coś powiedzieć na temat wiedzy tych uczniów. Wiedzą, znają się.
No wiedza, mówię, temat pożarnictwa jest to ogólny temat i młodzież się tego tematu musi nauczyć no, osobno, bo w szkołach tego się nie uczą. I myślę, że dosyć dużą wiedzą się wykazały nasze dzieci, a i co może świadczyć, że co roku na centralnym, na wojewódzkich dostajemy się też jeden, dwóch uczestników szczebla centralnego.
Dziś tu widzimy również leśników. Co oni robią w tym konkursie?
Znaczy leśnicy to są nasi sponsorzy też, bo sponsorami jest Komenda Główna Straży Pożarnej, Starostwo Powiatowe i Lasy Państwowe z Czarnobór i Szczecinek Nadleśnictwa.
Przez 3 dni na stadionie Ośrodka Sportu i Rekreacji trwały zmagania najmłodszych piłkarzy. Rozegrano tu wojewódzki finał Pucharu Tymbarku z podwórka na stadion. Organizatorem turnieju był Zachodniopomorski Związek Piłki Nożnej we współpracy z firmą Tymbark i szczecineckim Osirem. Piłkarze rywalizowali w 3 kategoriach wiekowych. Spośród szczecineckich drużyn tylko reprezentacja szkoły podstawowej nr 7 dotarła do ćwierćfinału.
Największy w Polsce piłkarski turniej dla dzieci dobiega powoli końca. Dziś trzeci dzień turnieju, grają najmłodsi. Ale zacznijmy od tego, co było na początku, czyli U12. Jak to wyglądało?
W środę rozpoczęliśmy rozgrywki finału wojewódzkich w województwie zachodniopomorskim. Jesteśmy trzeci dzień w Szczecinku. Rywalizację U12 wygrały dwie drużyny szczecińskie, Olimpia Szczecin w dziewczynkach i SP51 Szczecin w U12 chłopców i te drużyny pojawią się na finale ogólnopolskim w Warszawie.
Co możemy powiedzieć o poziomie gry tych dwunastolatków? No bo to już jest zaplecze kadry juniorskiej.
Tak, niewątpliwie mamy tutaj kilka silnych zespołów z regionu, wiadomo, Szczecin, Koszalin, Kołobrzeg, także zacięta była rywalizacja już na poziomie grupowym. Finał chłopców stał na bardzo wysokim poziomie tutaj w ocenie obecnych trenerów. Także tak, jako Polski Związek Piłki Nożnej jesteśmy zadowoleni z poziomu tegorocznego finału.
No to teraz U8, czyli ci średniacy.
U10.
U10.
U10, tak. Wczoraj rozegraliśmy kolejny dzień finałów, czyli U10 kategorię i tutaj też triumf odniosły drużyny szczecińskie. Ponownie Olimpia Szczecin w dziewczynkach i UKS Wolej Szczecin w przypadku chłopców.
A co możemy powiedzieć o poziomie?
Tutaj na pewno jest to jeszcze ten moment, kiedy te szkolenie jest ciągle na tym poziomie, nazwijmy to rozwijającym chłopców i dziewcząt. Ale na pewno, tak jak mówię, tutaj jest kilka silnych zespołów, klubów w regionie, które zajmują się szkoleniem dzieci i młodzieży i te efekty widać na boisku.
Czyli tu już powoli zaczyna kończyć się zabawa, zaczyna się rywalizacja.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Na pewno Sama stawka finału wojewódzkiego, czyli wyjazd na finał ogólnopolski do Warszawy i możliwość zagrania na stadionie PGE Narodowym sprawia, że tutaj poziom emocji i rywalizacji jest bardzo, bardzo zacięty.
Dziś grają najmłodsi, oni takiej adrenaliny chyba nie czują, bo oni do Warszawy nie pojadą, kończą na etapie szczecineckim. Co możemy o tym turnieju powiedzieć?
Tak, kategoria U8 to rzeczywiście jest kwintesencja gry i dobrej zabawy poprzez piłkę nożną. Tutaj dzisiaj wyłaniamy mistrzów województwa zachodniopomorskiego i to jest dla dzieci ostatni etap tych rozgrywek.
A jak na tle innych wypadły szczecineckie zespoły?
W kategorii U10 zespół SP7 Szczecinek dotarł do fazy ćwierćfinałów. Dzisiaj tutaj gra z nami Akademia Piłkarska Szczecinek, więc zobaczymy jeszcze, jaki będzie wynik. A w U12 drużyna szczecinecka zakończyła rywalizację na fazie grupowej.
Zachodniopomorski Związek Piłki Nożnej po raz kolejny zorganizował ten turniej w Szczecinku. Co was tutaj tak ciągnie?
Przede wszystkim świetny obiekt na nasze potrzeby. Tutaj jeśli chodzi o OSiR Szczecinek, to naprawdę spełnia wszystkie nasze wymagania i standardy. Poza tym jesteśmy tutaj zawsze bardzo mile widziani. Śmiejemy się z panem burmistrzem, że zawsze my przewozimy chyba pogodę lub też pan burmistrz nam załatwia pogodę. Także bardzo jest nam tutaj dobrze i pod każdym względem organizacyjnym, logistycznym i dlatego bardzo chętnie tutaj wracamy.
Dostałeś kartkę fair play. Co to znaczy?
No, że jestem uczciwy.
Na czym ta twoja uczciwość polegała? Co zrobiłeś?
No, podałam piłkę sędziemu.
Dlaczego?
Dlaczego?
Co się stało, że sędziemu podałeś?
No bo wykopałem ją. Znaczy nie, no kopnąłem, jak jeszcze mecz był. No i obok słupka poleciała.
A jak grało? Z kim graliście?
Nie wiem.
Bo ty jesteś z Przecławia, tak? Jaki był wynik meczu?
7-0.
Wygraliście czy przegraliście?
Wygraliśmy.
O, no to gratuluję, to przeszliście do dalszej gry, tak? A udało ci się strzelić gola?
Tak.
Ile? Jednego, dwa?
Nie, nie pamiętam, ale na pewno jednego.
Na pewno jednego. No to, a kto jest twoim idolem piłkarskim?
Ronaldo.
Ronaldo, tak? A z polskich piłkarzy kogo najbardziej cenisz?
Lewandowskiego.
Tak? No to życzymy ci, żebyś był jak Lewandowski.
W sobotę na krytej pływalni i stadionie lekkoatletycznym zostaną rozegrane Mistrzostwa Polski w akwatlonie, a na terenie muszli koncertowej po raz kolejny odbędzie się Festiwal Smaków Food Trucków. Festiwal potrwa także w niedzielę w godzinach od 12 do 20. I to już wszystko w aktualnościach. Po reklamach posłuchamy okruchów na niedzielę, zobaczymy relacje ze Złotych Godów państwa Rusaków, a nasz program zakończy magazyn Vectra Media. Do zobaczenia.